Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z nowej serii na tym kanale, czyli drugiej równolegle z Midnight Suns, czyli MediEvil, czyli gra, która ma swoją przeszłość na platformie PlayStation 1, ale dam wam posłuchać historii.
W dawnych czasach w królestwie Gallowmere mieszkał czarnoksiężnik imieniem Zarok. Ten arogancki i bezlitosny człowiek nienawidził innych obywateli, ich prostej i pokojowej natury. Przywołał więc armię demonów i wyruszył, by przejąć państwo dla siebie. Królewski czempion Sir Daniel Fortescue poprowadził pospolite ruszenie do walki z tą plugawą hordą. Do dziś przetrwały pieśni o szarży, jaką poprowadził w samo serce przeklętego tłumu. O tym, jak demony padały przed nim niczym zboże przed żeńcem. Jak ostatecznie, choć ciężko ranny, całkowicie zniszczył czarnoksiężnika. Tego dnia Fortescue przeszedł do historii jako bohater Gallowmere. W kraju rozpoczął się trwający 100 lat okres pokoju. A potem czarnoksiężnik powrócił.
Powrócił czarnoksiężnik, to wiadomo, ale wraz z nim powraca i nasz wielki, niepokonany rycerz. Czy taki niepokonany? O wszystkim się przekonacie w trakcie tej serii, bo gra jest przecudowna. Klimat miasteczka Halloween. Bardzo przerysowane postacie, no to kojarzące się z właśnie filmem Burtona. Dodatkowo fabuła wciągająca w języku polskim, więc nie będę musiał dużo tutaj mówić. <laughs> Nie no, żartuję. Lubię mówić dużo. Zresztą możecie to zobaczyć w filmach z Midnight Suns, gdzie gadam często głupoty. Zresztą tak było samo w Sąsiadach, gdzie mówiłem dużo. Za tą serię wam dziękuję, za sąsiadów, więc wszystko będzie cudownie, może. No i oczywiście grafika, którą mocno przypomina bajki chociażby, więc no, nie jest źle, nie jest źle. Mogło być znacznie, znacznie gorzej. Tak możemy to powiedzieć sobie na wstępie. No ale dobra. Zacznijmy tą przygodę z naszym cudownym Danielem.
Ale na razie mamy naszego złego, głównego, czyli czarnoksiężnika. A dzięki niemu nasz bohater będzie mógł powrócić. Oczywiście jak będą jakieś dialogi, ja będę starał się być cicho. Póki nie ma tych dialogów, no to raczej będę starał się zapełniać tą ciszę swoim dialogiem. Wioska? Ale nie widać wieśniaków, więc raczej nie powinno być tak, że on zaatakuje biednych ludzików, nie? Prawda? Chyba tak. A jednak nie. <laughs> Jednak zahipnotyzował i zamienił ich w bezmózgie bestie pokroju zombie. Oczywiście odcinki będą trwały około 30 minut. Coś takiego. Będziecie mieli kontentu, a kontentu. Dobra. Idziemy na... Idzie na cmentarz. Idzie na cmentarz, na który jest no imienia naszego dobrze znanego Daniela. Fortitude Hill. Ta grafika wydaje mi się, że nie powinna straszyć dzieci raczej, bo gra jest chyba 7+, z tego co pamiętam. Chociaż ciężko powiedzieć. Bardzo ta gra mi się podobała, jak byłem dzieckiem. Tak serio. I ma troszeczkę z gier pokroju metroidvaniowych, czyli czasami trzeba się cofnąć do jakiegoś etapu, żeby zrobić go na 100%, nie? To jest mega fajne. Mega chillowo się w to grało. No, ale na pewno pierwszą rzeczą, którą zmienimy, to opcję dźwięku. Ściszymy trochę, żeby jednak głos był lepszy. Tutaj to mnie akurat nie obchodzi te zmiany, mógłbym tutaj sobie podnieść jakość. Język systemowy, możemy sobie ustawić blokadę na 30 klatkach, ale nie ma sensu. Zaczynamy nową grę. I oczywiście ten śmiech tego szkieleta. On jest tak samo charakterystyczny tutaj, jak i w pierwotnej wersji. No i mamy rączkę. Rączkę, która przypomina tą z rodzinki Addamsów. No ale jest to inna rączka. Ale najpierw udajmy się do krypty. Krypty niesamowitego bohatera. Niesamowitego, bo Tak wybitnej postaci jak on nie było. Pomijając fakt, że no za dużo jego szarża nie potrwała. <laughs> Bohater. Też bym chciał być takim bohaterem, czyli kimś, kto po prostu zginął i to tyle z jego <laughs> bycia bohaterem. Nie wiem, czy nie będzie trzeba jednak podnieść dźwięku.
Znowu powrócił do życia Sir Daniel Fortescue. Widzicie? Bohater Galomer, który poległ podczas pierwszej szarży. Mgła wojny i całun czasu sprawiły, że ofiara strzały zamieniła się w zbawcę. Lecz my wiemy lepiej.
<laughs>
Zapomnijmy o tym. Los dał mu drugą szansę.
Dokładnie.
Szansę zmazania haniebnej prawdy. Szansę pokonania Zaroka i zasłużenia na miano legendy.
Dajmy mu czas, on da radę.
Oby dobrze się sprawił.
Ja w to wierzę. Na pewno musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć, bo w pierwszym pokoju widziałem złoto. A złoto może się nam przydać. I mamy skrzynki, które też są ze złotem. Ta gra jest ogólnie cudowna. Możemy bić ludzi łapą, to znaczy ręką. Mamy książkę.
Wszystkie znalezione skarby zostaną dodane do łącznej liczby monet.
Okej.
Monety pozwalają nabywać przedmioty od chciwych gargulców kupieckich.
Okej. To jest akurat fajne, bo te gargulce często mają rzeczy, które się przydają.
Po 100 latach leżenia na plecach pewnie wyszedłeś z formy.
Nie, no może nie.
Wykorzystaj kryptę, żeby pozbierać się do kupy w tym nowym życiu.
Wydaje mi się, że będziemy robić po 2-3 poziomy na odcinek, żeby też te odcinki, mimo to, że chcę, żeby trwały troszeczkę czasu, to żeby to nie było jakoś mocno przesadzone, nie? Tutaj sobie otworzymy. Będziemy mieli noże do rzucania. Fajna sprawa.
Niektóre rodzaje broni zapewniają niezwykłe moce i umiejętności.
Zwłaszcza na jednego z bossów, bo uwierzcie mi, jeden z bossów pierwszych
Pamiętaj, by spróbować każdej z nich i odkryć ich dodatkowe możliwości.
nie jest wcale taki prosty, na jakiego wygląda.
Część z tych umiejętności jest dostępna natychmiast. Inne zaś mogą wymagać odrobiny czasu, nim się naładują i ukażą swój potencjał.
No, dokładnie. Niektóre rzeczy też będzie trzeba odblokować w późniejszym czasie.
A na pewno w pierwszej kolejności trzeba zgarnąć swój miecz.
W swoich podróżach po Gallowmere zbierzesz wiele różnych przedmiotów. By zobaczyć, co niesiesz ze sobą albo czego użyć, włącz ekwipunek.
No, czyli w skrócie takie, wiecie, samouczkowe rzeczy.
Jest w nim.
Jakby to było coś takiego mega ważnego, no to raczej bym puścił. Mamy tarczę. Tarczę i miecz. Ogólnie do tej wody można wpaść i chyba się zabić, z tego co pamiętam. I pamiętam, że tą ścianę, tą co widzicie tutaj, można rozwalić, ale nie mieczem, tylko dopiero w późniejszym etapie gry. Można użyć czegoś, co się nazywa chyba maczuga albo młotem. Jednym z tych dwóch itemów, ale to w późniejszej fazie. Na razie no za dużo tutaj nie mamy. Tutaj będziemy musieli wrócić. Dobra, idziemy do pierwszej lokacji, czyli do cmentarza. W każdej lokacji mamy do zebrania puchar. Puchar jest bardzo istotną sprawą, bo puchar to jest takie przejście planszy, można powiedzieć, że na 100%. Tam zabicie 100% wrogów bardziej, na takiej zasadzie, nie? Oczywiście ci wrogowie mogą nam dosyć mocno również zajść za skórę i mogą dać nam obrażenia, których byśmy nie chcieli. Wiem, że rączka często prowadzi nas do skarbu. Ale nie zawsze. Nie pamiętam, czy te nagrobki trzeba niszczyć. Dobra. Są dwa ataki, czyli jest pod kółkiem i pod
Witaj ponownie w twym ukochanym Gallowmere.
kwadratem. Okej.
Cuchnące umarlaki powstały z grobów, żeby tańczyć z pozbawionymi życia żywymi.
Dobra. Nie boję się umarlaków. Co prawda biją trochę, dodają trochę tych obrażeń, ale to nie są takie obrażenia, żebyśmy się tutaj mieli czego bać. Nie pamiętam, którym był blok. A, dobra, R1 jest blok, okej. No i oczywiście są takie punkty, w których możemy odzyskać życie. Z nich też będziemy pewnie korzystać, prędzej czy później. Tutaj mamy runę. Runy są potrzebne do otwierania przejść. Z tego, co już może mogliśmy zobaczyć, tak?
Okej. Najlepiej trzymać taką delikatną odległość, zacząć machać mieczem, to oni sami często padną. Oczywiście miejsce, gdzie możemy się uleczyć. Niestety w tym wypadku dostaliśmy delikatne obrażenia. Ale to tak delikatne, że można powiedzieć, że żadne. Tutaj mamy jeszcze jeden itemek, który chętnie przygarnę. Dodatkowo złoto. Kolejne złoto. No i tutaj tyle. Idziemy dalej, czyli leczymy się, bo mamy tą... Jak to się nazywa? Mamy runę. Wow! No, tego się nie spodziewałem. Albo nie, inaczej, nie spodziewałem się takiej ilości przeciwników, że od razu na mnie wyskoczą, nie? Dobra, tutaj się udało. Chociaż tego życia straciliśmy całkiem dużo. Tutaj będzie puchar. Jak uda nam się zrobić 100%, w tym miejscu będzie puchar, więc to na pewno odwiedzimy. Tutaj będzie w późniejszym etapie bodajże boss. Bo na razie mamy takie bardziej poboczne rzeczy do zrobienia. I chyba mamy udać się tamtędy. Z tego co pamiętam. Ale nie dam sobie głowy uciąć, a nie chcę stracić głowy, można tak to powiedzieć. Tutaj wiem, że można się dostać do tych skrzynek. I to na pewno będziemy chcieli zrobić. Okej, i tutaj musimy sobie otworzyć też to przejście dodatkowo. Bo tam nie ma chyba... Tam chyba krata jest na górze, która się zamyka. A tutaj no mamy jednak, można powiedzieć, no itemek, który pozwoli nam mieć dodatkowe tak jakby życie, nie? Jakbyśmy stracili ten pasek, to wtedy ten baniaczek życia pozwala nam mimo wszystko odnowić się. Pozwala nam grać dalej. Na takiej trochę zasadzie.
Nie wiem, czy ten anioł nam pomagał to otworzyć, czy też nie. Tutaj chyba nie ma żadnej blokady. Możemy pójść dwoma sposobami, bo to jest zejście na dół. Ale tutaj jak wskoczymy, to możemy dojść do tego skarbu, co jest ukryty w tym miejscu. I to jest zawsze dodatkowo spora ilość po prostu monet złotych i to jest ważne. Z tego co pamiętam, to tędy, bo wiem, że można było zeskoczyć jeszcze w jednym miejscu, ale nie pamiętam, czy tutaj nie było jakichś dodatkowych obrażeń spowodowanych tym zeskokiem. Znaczy w sumie to jeden pies troszeczkę, ale wiecie, o co chodzi. Jak można nie dostać obrażeń, to po co je dostawać? Bardzo dużo przeciwników. I to jest kupiec ogólnie. Możemy sobie kupić więcej nożyków. Chociaż i tak najlepszą bronią, jeżeli chodzi o do strzelania, no to jest jednak... To się nazywa... Nie pamiętam, którym się w ogóle zmienia broń. Chyba tym. Tak. Pamiętam, że chyba jest jakieś osiągnięcie za to, że rzucamy ręką. Dokładnie. To też pamiętałem. <laughs> Takie głupotki, nie? Tutaj jest zawsze możliwość się uleczenia. Fajnie. Trochę wody, ale to nie ma co się przejmować. Co tutaj będziemy mieli w skrzynce? Dodatkowa tarcza. Akurat dodatkowej tarczy to ja nie potrzebuję, bo patrząc na to, że i tak mamy fulla, to szkoda po prostu jej marnować. Tutaj jeszcze jest chyba sklep.
Strzeż się! Za tą bramą czeka Zarok.
A, nie, okej. No, tak czeka, że nie czeka, no.
Mistrz spotyka się z demonem z mauzoleum, by knuć złowieszcze plany. Zapomniane miernoty powinny zmykać.
Ale ja nie jestem zapomniany. Ja jestem wielką przyszłością tego. Mamy salę bohaterów, czyli takie miejsce, gdzie jak zabierzemy wszystkie kryształy, znaczy puchary, dostaniemy
Witaj w sali bohaterów, gdzie na wieczność trafiają najodważniejsi wojownicy z dawnych czasów, by ucztować, śpiewać i siłować się na rękę.
po prostu ważne takie dodatkowe rzeczy. Dokładnie.
Jeśli zrobisz na nich dobre wrażenie, może przekonasz ich, żeby dali ci nową broń.
O, dokładnie. I teraz chyba dostaniemy kuszę, z tego co pamiętam.
Chyba tak. Na pewno jest dużo dodatkowych
Kapitanie Fortescue, to ja, Tim Spryciula. Jak poszła walka?
żyć. Kiepsko.
Jakże chciałbym ponownie walczyć u pańskiego boku.
<laughs>
Ale zaraz, może pan wziąć mą kuszę. Jest szybkostrzelna, a jej bełty mogą odbijać się od ścian i trafiać zza węgła.
Okej. Dokładnie.
Używałem jej podczas bitwy pod Galomer. Gdy poległeś, zastrzeliłem czempiona Zaroka, Lorda Kardoka. Trup na miejscu! Trafiłem prosto w oko z prawie 1000 metrów.
<laughs>
Nie twierdzę, że strzelenie komuś w oko jest sprytne, panie. <laughs> A, do widzenia, panie.
Ale fajnie. Dostajemy kuszę. Kusza jest akurat mega fajnym przedmiotem. Tutaj w ogóle będzie kiedyś, miejmy nadzieję, miejsce dla naszego Sir Daniela Fortescue. Na dole, na górze też mamy kolejne osoby, które zasiadają w tej wielkiej sali. No i wracamy do głównej lokacji, czyli do mapy, bo tutaj już mamy wszystko ogarnięte. Więc fajnie, fajnie. A ja w tym momencie zakończę ten odcinek, wiecie? Będzie krótszy, ale no w sumie dwie lokacje były, <laughs> więc troszeczkę fabułę poznaliście. Ja byłem Kuba, to był MediEvil i lecimy jutro z Midnightem, a za 2 dni z powrotem widzimy się w MediEvil, więc trzymajcie się, no i cześć.